Słyszę was. Robimy kółeczko ładnie. Robimy kółeczko. Trzymajcie się. Trzymamy się mocno. Wszyscy są, witam was. Zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy.
Podajemy
Drugą stronę. Wszyscy są, witam was. Zaczynamy już czas. Jestem ja, jesteś ty. Raz, dwa, trzy. Kole robimy.
To mój tata jest. To mój mama. A to ja
Uwaga! Jestem sobie
Przedszkolakiem. Tańczę, śpiewam skaczę.
no i
Dziś się znowu mam do śmiania, bo codziennie jest pasowanie.
Bawić się wesele, bo kolegów dobrych mam. Tam, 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 tam. Bo jest wesoło i nadaje, się obraz nie nadaje. Niechaj domu siedzi sam. Tam, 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 tam.
Drugą stronę. O jak przyjemnie i jak wesoło w przedszkolu bawić się, się, się. Raz nóżka lewa, raz nóżka prawa. Do tyłu i raz, dwa, trzy.
Cześć mama! Cześć tata!
Ósmej
Grupie same kwiaty, choć malutkie to nie kwiaty.
Dzielnie idąc za
Do przedszkola codziennie lato.
Tu
Paluszek, tu paluszek, kolorowy paluszek. Tu jest rączka, a tu buza, a tu oczko, to nie mruga.
Jest
Buzia, tu są deszczki, tu gadają cukiereczki.
Tu jest
Nóżka, a tu buza,
Lecz Liście z drzewa, bo to jesień już. Na jesienią cina, klika się tuż, tuż. Nazbieramy liści, malutkich i dużych. Bukiet z nich zrobimy, niech nam długo służy.
I tu
Chodźcie, ustawiamy się. Za rączki. Dwóch do
I
I uwaga. Dziękujemy i ładnie się kłaniamy. Chodź na lewo do przodu.
Chciałabym was odwitać. Możecie usiąść tutaj już.
Mikołaj.
Teraz
Patrz, jak się nie to nagrywa, to wiesz?
To jest tak zwane niepojęte, jak tam jest więcej tak nagrywane.
Ja tylko chciałam wam powiedzieć, że przepięknie występowaliście jak prawdziwi zuchami.
Co to będzie?
Same artystki, artyści. Piękne piosenki, piękne wiersze. Jesteście już zaraz, a teraz ciocia powie, a potem ty, dobrze? Dziękuję. Chciałam wam powiedzieć, że bardzo wam dziękuję. To piękne było przedstawienie. I w nagrodę za to, że każdy tak przepięknie wystąpił, że jesteście takie zuchy uśmiechnięte, uśmiechnijcie się do mnie. Ale jeszcze ładniej. Do ucha, do ucha. Ja też się uśmiechnę, no właśnie. W nagrodę za to, że jesteście takie piękne, uśmiechnięte, dostaniecie dzisiaj przepiękny dyplom i nagrodę. I już jesteście prawdziwymi przedszkolakami.
Zbuntowany
Już nie jesteście takimi maluchami, które chodziły ze smokiem, jesteście już duże, mądre, pięknie występujecie.
Samotny wilk siedzi.
I teraz dostaniecie taką nagrodę i już możecie wszystkim mówić, i koleżankom, i babci, i cioci, i wszystkim znajomym, że już nie jesteście maluchami, tylko jesteście zuchami. Zuchami już jesteście. A teraz usiądźcie pięknie. Ja zobaczę, kto najpiękniej siedzi jeszcze grzecznie. I ciocie pomogą mi rozdać nagrody, dobrze? Proszę bardzo. Ciocia będzie tu czytała, bo chyba ma lepszy wzrok.
Maja Konopczyńska.
Zapraszam Majeczkę. Chodź, Majeczko, do nas. Jeszcze nie, Majeczka. Proszę bardzo, Majeczka pokaże się wszystkim rodzicom, żeby wszyscy poznali Majeczkę. Pokaż buziaczka, Majeczko, tu wszystkim. Brawa dla Majki. Brawa dla Majki. Ale zobacz, ciocia ma takie tutaj ważne zadanie. Pasuje cię na przedszkolaka. Proszę, tu nagroda.
Dziękuję. Dziękuję.
Tu nagroda, proszę bardzo.
Ciocia.
I usiądź sobie.
Oktawian.
Oktawian, zapraszamy Oktawiana. No właśnie, proszę bardzo, brawa dla Oktawiana. Zobacz, jaki piękny, dostaniesz nagrodę. Proszę bardzo. Pomożesz mi? Dobrze, pomóż. Pasuje cię na przedszkolaka. Dziękuję za pomoc.
Chodź, Oktawian.
Tu jest nagroda. Tam jest napisane, że jesteś zuchem.
Gratulacje. Proszę, dla ciebie. Pokażesz mamie.
Proszę. Świetnie, siadaj, kochanie, teraz.
Patryk Bakaj.
Patryczku, zapraszamy. Proszę bardzo, chodź Patryk, pokażesz wszystkim, jaki zuch jesteś.
O, zresztą zdążyłem do tego.
Fajny chłopak jesteś, zuch. Proszę, brawa dla kolegi tutaj. Świetny. Tak.
Tak,
A,
Dziękuję.
Pasuje cię na przedszkolaka. Już jesteś duży chłopczyk, wiesz? Proszę bardzo. Ciocia da tutaj dyplom dla ciebie.
Brawo, gratuluję.
Proszę bardzo.
To zobowiązuje, kolego.
Proszę bardzo. Dziękujemy. Zapraszamy następnego.
Zuzia Baran.
Zuzaneczko, chodź na nóżkach, nie na kolankach. Chodź, Zuzaneczko. Proszę bardzo. Brawa dla Zuzi, prosimy, za piękny występ. Pasuje cię na przedszkolaka.
Dziękuję. Proszę uprzejmie. Igor Bratek.
Możesz mamuni dać. Możesz mamuni.
Igor, zapraszamy.
Igorku! Proszę bardzo, brawo Igorku. Proszę rączkę. Proszę bardzo, dla Igorka tutaj brawa wielkie. Pasuje cię na przedszkolaka.
Gratuluję. Zasłużyłeś, proszę.
Dziękujemy. Chcesz do mamuni? Proszę bardzo.
Paulinka Jachowicz.
Paulinka jest? Chodź, Paulinko. Chodź, kochanie. Zaraz doroślaki będą i tobie bili brawo. Proszę bardzo. Proszę, popatrz, jak tu wszyscy brawo biją. Bo jesteś znów dziewczynka. Pasuje cię na przedszkolaka.
Proszę, gratuluję. Proszę, kochanie.
Proszę bardzo, a tutaj nagroda słodka.
Dominik Kaczmarek.
Dziękujemy. Dominik, zapraszamy. Proszę bardzo. Mamunia ci otworzy. Musisz do mamuni pójść. To potem, dobrze? Bo mamy teraz ważnego przedszkolaka następnego. Brawa dla kolegi tutaj Zuzka. Pasuje cię na przedszkolaka. Dominik, popatrz na mnie.
Proszę, kochanie, gratuluję. Proszę, kochanie, i dla mamusi. Szymon Kalicki.
Szymonku, proszę do nas, zapraszamy ciebie.
Na nóżkach, bo już jesteś przedszkolakiem.
Na nóżkach. Co ty, już jesteś duży. Co ty, niemowlaki chodzą tak na kolankach. Proszę, brawa dla dużego chłopca. No, bardzo poważnie. Pasuje cię na przedszkolaka.
Sukienkę. Proszę bardzo.
Gratuluję. I od dzisiaj Tito zostaje w domu może, co? Gratuluję.
Proszę bardzo.
Proszę. Oliwier Goc.
Kółeczku.
Chodź, Oliwier.
Co?
O, jak długo, no chodź. No, chodź. A no nie chcesz braw, chodź, będą brawa dla ciebie.
To nie chodź,
Pasuje się na przedszkolaka. O, tu zobacz, tak. O tak, trochę. Brawa dla kolegi.
Wiktor Kuca.
Wiktorku, zapraszamy.
Otawiam bardzo.
Zapraszam kolegę tutaj. Brawa dla Wiktorka. Proszę, Wiktorka, brawa bijemy. Wiktorku, pasuje cię na przedszkolaka. Jesteś dużym przedszkolakiem już, proszę bardzo.
Gratulacje. Wpisałeś się na medal, proszę.
I proszę, słodka nagroda. Wiemy.
Zuzia Lipska.
Zuzanko, zapraszamy. No, Zuzia tutaj za piękne występy, proszę, duże brawa dla Zuzia. Zuzia to już wygląda jak uczennica. Pasuje cię na przedszkolaka. Naprawdę wyglądasz jak duża uczennica.
Proszę, kochanie, gratuluję. Super. Tak, proszę. Kasper Wojewódzki.
Kacperku, proszę bardzo. Brawa dla Kacpra. Pasuje cię na przedszkolaka. A tu nagrody, proszę bardzo, bo jesteś bardzo dzielnym chłopcem.
Gratuluję. Aż nie spałem dzisiaj z wrażenia.
O!
Zosia.
Zosieńko, zapraszamy. Proszę. A może się ukłonisz wszystkim, bo nie widziałam, jak się pięknie kłania. To ukłoń się pięknie wszystkim. Ślicznie, ślicznie. O, proszę rączkę. Pasuje cię na przedszkolaka. Jesteś dzielnym przedszkolakiem, proszę bardzo.
Gratulacje. Hania Skrzyczyńska. Hania.
Haneczko. Od razu?
Nie, tak, tak.
To jest Haneczka.
Hania, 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 Hania.
Hania czy Ania? Ania, Hania. Haneczka to jest Haneczka, nie Aneczka, prawda? Haneczka jesteś, no właśnie. Proszę, brawa dla Hanek. Ciocia też zapomniała, kto jest Hania, Ania, wiesz? Pasuje cię na przedszkolaka. Ale już teraz będę Cała.
Gratuluję Haniu. Proszę bardzo. Proszę.
Nagroda.
Julka Szęk.
Juleńka. Jula też ma ochotę na ukłony? Masz ochotę na ukłony? No to proszę bardzo. Brawo. Pasuje cię na przedszkolaka. Proszę bardzo.
Proszę, kochanie. Gratuluję, Julka. Super.
Julisiu, proszę bardzo.
Martynka Szumska, zapraszamy.
Martynko, Martynko, no chodź, znów jesteś. Proszę bardzo, dostanie rączkę tutaj do ukłonu. Chcesz ją postaw, nie? Nie, dobrze, to nie. Pasuje cię na przedszkolaka.
Brawo. Gratuluję, Martynka. Trębska Ania.
Anusia teraz. Teraz Anusia, Anusia teraz, proszę bardzo. Brawa dla Ani. Pasuje cię, Aniu, na przedszkolaka. Proszę bardzo. Proszę bardzo, gratulacje. Jesteś dużą.
Gratuluję, Aniu, bardzo ładnie. Proszę, Aniu.
Oktawianku, gdzie masz lizaka swojego?
Chodź, Lin, idź mama ma swojego lizaka.
Zapraszamy. Brawa dla koleżanki za piękny wzorek. Proszę bardzo. Pasuje cię na przedszkolaka. Brawo, brawo.
Daj rączkę, Lin. Brawo, Lin, proszę.
Proszę. Ale niektórzy długo muszą czekać.
Jagódka Wojciechowska.
Zapraszamy. Się długo musiałaś wyczekać, prawda? Brawa dla koleżanki, która tak długo czekała. Pasuje cię na przedszkolaka. Brawo, kochani. Proszę bardzo, to są nagrody.
Gratulacje, gratulacje.
Proszę. Ale z pierwszej klasy zupełnie.
Alfred.
No bardzo, masz bardzo piękne męskie imię. Poproszę męskie oklaski. Pasuje cię na przedszkolaka. Proszę bardzo, nagrody.
Gratuluję, Alfredzik. Super, proszę. Proszę. Ania Wysocka.
Anusiu, teraz Anusia, była Hanusia, Anusia i jest jeszcze jedna nasza Anusia. Proszę bardzo, brawa dla Ani.
No ślicznie, brawo. Pasuje się na przedszkolaka. O, mamka z ręka już ma tutaj. O, dla przedszkolaków.
Brawo, gratuluję przedszkolakom.
Gratuluję. Proszę Aniu. No to ja Państwu też gratuluję takich wspaniałych dzieci. Życzę miłego pobytu w naszym przedszkolu przez najbliższe 3 lata. No nie ma co się oszukiwać. Może się coś zmieni jeszcze na korzyść, więc będą dłużej. Oby. I zapraszam w takim razie teraz do domku i proszę ten dzień świętować w gronie rodzinnym już do końca. Same przyjemności. Cukierki są dla Pana. Są cukierki dla Pana. Proszę bardzo, proszę na cukierki na do widzenia. Dziękujemy bardzo. Dziękujemy. Możecie iść przywitać swoich rodziców tymi lepiącymi łapkami. Łapki lepiące i wytulić.
Bardzo ładnie śpiewa, ładnie
No rób te zdjęcie chciała. No rób.
To jest w ogóle taka piękna moja
Ja to już nakręcam.
Proszę bardzo.